Horoskop astrologiczny, oczywiście horoskop też miesięczny, moi kochani, dla wszystkich spod znaku Skorpiona na miesiąc maj. Witam Was serdecznie, moi drodzy, zarówno panie skorpionice, jak i panowie skorpiony w mojej prognozie na najbliższy miesiąc, piąty miesiąc tego roku, czyli troszeczkę piątka numerologiczna, czyli delikatnie mówiąc zmienny, pobudzony, taki nieokreślony miesiąc, w który może być granicznym miesiącem w celu uzyskiwania przez nas celów, w związku z celami, jakie chcemy osiągnąć w następnych miesiącach. Moi drodzy, horoskop astrologiczny oparty na ruchu planet, na aspektach, na figurach astrologicznych i na wzajemnych relacjach planet, oczywiście planetoid, punktów, jak powiedziałem, punkt na przykład Lilith też, to jest ciemny księżyc, punktów energetycznych, ale czyli, moi kochani, ogólnie oparty na tańcu planet w kosmogramie. Moi kochani, zaczynamy. Pamiętajcie jednakże dodatkowo coś, co Wam chciałbym powiedzieć, a nie wiem, czy wszyscy... A patrzcie, ucho mnie swędzi. Czy wszyscy to pamiętają, a jeżeli są nowe osoby, no to tego nie wiedzą, że ja omawiam horoskop, kosmogram tylko na to, co jest po prostu widoczne. Jeżeli są aspekty życia tutaj jakby niewidoczne, które będą uruchomione, które nie będą rezonowały z tym przekazem, nie będziemy o tym mówili, ponieważ oznacza to, że te sprawy życiowe, które nie są tutaj ujęte w tym horoskopie, nie będą miały znaczenia lub będą tak słabo odczuwalne przez Was, że to nie będzie miało sensu nawet, żeby o tym mówić. Może to być niezauważalne całkowicie. Więc moje drogie skorpioniki, tak to wygląda. Wy o tym prawdopodobnie, jak mnie oglądacie, to wiecie, a jak nie wszyscy nowi, no to teraz już, moi drodzy, już wiecie też, że skupimy się tylko na tych najważniejszych aspektach, jeżeli chodzi o maj dla skorpionów. Więc moi drodzy, zaczynamy od domu horoskopowego 10. Dobra? Zaczniemy od 10, czyli medium serii. Mamy tutaj Lilith. Lilith to ani planeta, ani planetoida, ani światło, tylko punkt taki energetyczny. To jest czarny księżyc, moi drodzy. To jest odmiana księżyca w drugą stronę. Lilith to jest, jakby ktoś z Was też nie wiedział, to jest pierwsza żona Adama. To jest taka bogini, taki właśnie demon. To jest demon, który jest wścibski, złośliwy, niezadowolony i bardzo wściekły wtedy, kiedy mu się coś nie udaje, kiedy nie może czegoś dostać. I wy tą Lilith, moi kochani, macie w domu horoskopowym 10, który mówi za rozwój waszej kariery, za rozwój w ogóle waszych celów życiowych, tego, co chcecie osiągnąć, tego, chcecie być na tym piedestale, chcecie być do góry, tutaj na górze tego horoskopu, moi kochani, chcecie być osobą decydującą, decyzyjną, chcecie być osobą, która kimś rządzi, ale też, jeżeli chodzi głównie o karierę, to chce zdobywać szczyty, chce być panią, panem prezesem, Chce po prostu panować nad całą sytuacją, zmienić swoje życie, jeżeli chodzi o rozwój zawodowy, w jak najlepszym kontekście. I ta Lilith po prostu jak byk jest na waszym 10. domu, tutaj blisko medium Seli, co powoduje, że kochani, możecie mieć niestety delikatne problemy właśnie z osiągnięciem tego sukcesu. Tutaj na nieszczęście jeszcze dodatkowo ta Lilith jest też w jednym aspekcie akurat dobrze aspektowana, ponieważ przez Merkurego w trygonie, jednak Merkury to jest planeta taka dosyć uniwersalna. Ona jest, Merkury jako Merkury jest fajną planetą komunikacji, planetą takiej, wiecie, podróży, też planetą nauki, zdobywania wiedzy, oddawania tej wiedzy. I tutaj z tą Lilith, moi kochani, trygon oznacza, że wy jesteście mądrzy, macie inteligencję, drogie skorpiony, macie wiedzę, aby ten sukces zdobyć. Jesteście na dobrej drodze, czujecie to wewnętrznie, nauczeni tym swoim poprzednim życiem, tą nauką, którą podjęliście, że idziecie w dobrym kierunku, ale niestety maj nie będzie pod tym względem idealny z tego powodu, że mamy kwadraturę do Wenus, do planety maleficznej, beneficznej, słuchajcie, planety optymistycznej, bardzo dobrej planety generującej, planecie generującej równowagę, generującej, słuchajcie, takie pokojowe nastawienie się do wszystkich i wszystkiego. I tutaj niestety jest kwadratura, negatywny aspekt mówiący o tym, że ta Wenus Wam nie pomoże. Będzie Wam brakowało właśnie tej równowagi z powodu zazdrości, która się gdzieś tam u Was pojawi, albo u Was wewnętrznie, albo zewnętrznie. Tutaj bym powiedział, że moje drogie skorpiony, sytuacja nie będzie taka idealna. Ktoś zamiast Was zdobędzie jakiś prawdopodobnie sukces, ktoś może awansować, ktoś może dostać lepsze zlecenia. Ja bym powiedział, tu musicie naprawdę bardzo uważać. Również w aspekcie tego rozwoju tego kariery i tak dalej, tego waszego pobytu na szczycie, moi kochani, sytuacja jest tego rodzaju, że moi drodzy, podpisywane wszelkiego rodzaju umowy, podpisywane uzgodnienia z kimś innym, takie sprawy związane z jakimiś kontraktami i tak dalej, niestety też mogą niezbyt być pozytywnie przez Was załatwione, z tego powodu, że ta Wenus jest w siódmym domu horoskopowym, a tutaj odpowiada to za partnerstwo, za umowy partnerskie, za takie sprawy związane, moi drodzy, z dogadywaniem się z kimś. I jak ona jest w kwadraturze z Lilith, do tego ta Lilith jest, słuchajcie, w tym 10. domu, to te umowy będą, drogie skorpiony, wy tak macie podobny ten horoskop do wag delikatnie w tym kierunku, także wagi i skorpiony mogą w tym miesiącu, właśnie w maju, mieć kłopoty z dogadywaniem się, jeżeli chodzi o umowy. Wszelkiego rodzaju sprawy tego rodzaju lepiej nie załatwiajcie. Tym bardziej pamiętajcie, że do 15 Moi kochani, maja Merkury jest w retrogradacji, czyli wszelkiego rodzaju umowy i tak, i tak byście nie podpisywali, więc po 15 maja możecie dopiero to robić. A jeżeli nie wiecie, co oznacza Merkury w retrogradacji, to moi drodzy, pod moim filmem jest link do filmu mówiącym, co to oznacza Merkury w retrogradacji. Zapraszam Was, możecie sobie zobaczyć, czego nie robić w miesiącu maju, a to dotyczy też nie tylko skorpionów, wszystkich znaków. Moi drodzy, więc umowy, podpisywanie umów, jeżeli chodzi o pracę i tak dalej, dajcie sobie spokój, to będzie jeden wielki po prostu niewypał. Więc, moi drodzy, niestety sprawy związane z karierą, sprawami zawodowymi nie są na dobrym poziomie, jeżeli chodzi o miesiąc maj. Lecimy dalej, moi drodzy. Sprawy związane z partnerstwem jako takim, no to tutaj też delikatnie to dotyczy, ta sprawa tej kariery też dotyczy partnerstwa, ale jeżeli skupimy się tylko na partnerstwie indywidualnym, czyli na uczuciach, na takich wzajemnych relacjach indywidualnych, no to, moi drodzy, Wenus tutaj oczywiście jest, czyli można by powiedzieć, no fajnie, Wenus w tym miejscu, super, super to wygląda, będzie fajnie w partnerstwie. No nie będzie. Ta Lilith wprowadzi zazdrość, ta Lilith pojawi się w waszych indywidualnych odczuciach poczucie zazdrości, co zdrady, takiej niepewności do tego, co faktycznie się w tym partnerstwie u Was dzieje. Więc miejcie to też na uwadze, moi kochani. Tym bardziej mamy też w domu horoskopowym siódmym Urana. Uran to planeta zmian. To planeta pokoleniowa, mocna, silna, która niszczy to, co jest i chce wybudować coś na nowo. I teraz, moi drodzy, może być tak, że w tym waszym partnerstwie, jeżeli dojdziecie, oczywiście dojdziecie indywidualnie do takiego momentu, że chcecie coś w partnerstwie zmienić, no to jest dobry moment, ponieważ Uran jest pozytywnie aspektowany, moi kochani, sekstylem, z Księżycem, czyli z emocjami. Dobry miesiąc na emocjonalne zmiany w waszym partnerstwie, ale muszą to być zmiany całkowicie od podstaw. Musicie zburzyć nawet fundamenty tego, co są teraz i zrobić coś od nowa. Ewentualnie, nie mówię, że zmienić partnera, zmienić zasady, jakie są w waszym partnerstwie, jakie mieliście uzgodnienia i co teraz się faktycznie dzieje. Czy to, co się teraz dzieje, jest takie, jak powinno być, czy warto to zmienić? Tak, emocjonalnie w miesiącu maju, jeżeli macie taką potrzebę, zmieniajcie. Moi drodzy, lecimy dalej, dom horoskopowy szósty. Praca i zdrowie. Ale praca, nie tylko praca, o której mówiłem o karierze, bo kariera to jest 10. dom. Szósty dom to jest praca tą, co wykonujecie, zawodowa oczywiście, ale praca taka codzienna. To, nie wiem, remonty jakieś tam, wiecie, ogródek i tak dalej. Praca codzienna. Tutaj jest też fajna sprawa, no zaczyna się maj, dużo, dużo takiej przydomowej, ogródkowych takich zajęć. Mamy tutaj słońce, które jest no, faktycznie, delikatnie mówiąc, aspektowane negatywnie z Marsem, tak? Z planetą no, maleficzną, planetą kłótni, planetą agresji, więc możecie się z kimś pokłócić, być może, moi kochani, możecie się pokłócić ze swoim też partnerem, bo tutaj, jak powiedziałem przed chwilą, to partnerstwo może być takie różne, o to, że trzeba wziąć jakiś kredyt, czy trzeba zainwestować w pracę, bo czegoś brakuje, albo coś unowocześnić, albo położyć nowy jakiś taras, ewentualnie jakieś nowe ozdoby ogrodowe lub coś w mieszkaniu zmienić, bo idzie wiosna. Tu mogą być takiego rodzaju problemy, ponieważ te słońce, czyli wasze cele, to co chcecie zrobić, jak się pokazać na zewnątrz, w kwadraturze z Marsem, w ósmym domu horoskopowym, czyli w domu właśnie takiego, tej wspólnoty, ale też kredytów, pożyczek i tak dalej, że w tej wspólnocie będą dochodziły problemy, co robić, aby coś zrobić, bo być może możecie mieć z partnerem inne zupełnie zdanie do tego, jak ma wyglądać wasza praca. Jednak ogólnie będzie w tych kwestiach dużo szczęścia, czyli w kwestiach pracy i w kwestiach też zdrowia. Jowisz w szóstym domu horoskopowym, kochani, to jest szczęście, obfitość, to jest pozbycie się problemów, to jest nagły zwrot sytuacji z negatywnej na pozytywną. Jednak jeżeli powiedziałem Wam słowo o zdrowiu, bo dom horoskopowy szósty to też zdrowie, moi kochani, nie do astrologa, nie do tarocisty o zdrowie. Do zdrowie, jeżeli chcecie się dowiedzieć o swoim stanie zdrowia, o swojego stanu zdrowia, moi kochani, do lekarza. Tylko lekarz, dyplomowany lekarz Wam pomoże w stosunku do zdrowia. Ja nie jestem lekarzem i jeżeli ktoś, jakiś tarocista czy astrolog jest lekarzem, jak najbardziej może Wam poradzić. Ja nie jestem, więc Wam nie radzę. Ja tylko mówię, że w horoskopie Jowisz w szóstym domu może świadczyć o tym, że to zdrowie nie powinno być <clears throat> ogólnie negatywnie przez Was odczuwane, ale w jakiejkolwiek wątpliwości, kochani, do lekarza. Od razu, bez żadnego pytania się kart ani astrologom. Także, moi drodzy, dostaniecie też, oprócz tego, że te prace będą, no, przyniosą Wam one jakieś tam zadowolenie, jakieś uda się to wszystko załatwić, co by było jakby, co Was niepokoi, to jeszcze dostaniecie pozytywnej energii od strony Eris. No Eris to bogini wojny, tak jak Mars, nie? Eris to, kochani, taka bogini, która nie lubi spokoju, lubi kogoś z kimś się pokłócić, lubi coś komuś zrobić, delikatnie mówiąc i tak dalej, ale tutaj mamy ją w sekstylu z Marsem, czyli z drugim bogiem wojny, ale się dobrali. Niezła parka, to siostra i brat bliźniaczy zresztą i tak i tak, moi kochani, ale sekstylu, czyli dostaniecie takiego pozytywnego kopa, takiej sportowej, fajnej energii, miłej, która pozwoli Wam na wykonywanie tej pracy tak jak chcecie, nie odczujecie po prostu zmęczenia, będziecie naładowani energetycznie zarówno ze strony Marsa pozytywnym sekstylem do Eris, jak i Eris. Więc spokojnie, moi drodzy, nuda Wam tutaj nie grozi, jeżeli chodzi o pracę zawodową, jak i taką codzienną, domową. Moi drodzy, i ostatni dom, który, no jeszcze coś tam będzie, momencik. I moi drodzy, jeszcze dom horoskopowy, piąty dom hazardu, zabawy, seksu, takiego, wiecie, takiej dobrej zabawy po prostu, nie? I romansów, moi kochani. No, mamy tutaj na osi między piątym a szóstym Słońce i mamy tutaj księżyc, emocjonalny księżyc w domu romansów, kochani, i to jeszcze pozytywnie aspektowany przez sekstyl z Uranem. Szykuje się nowy romans, moje drogie skorpiony. Tak to wygląda, ale może nie fizyczny, emocjonalny. Również będziecie się dobrze w maju bawili. Możecie podejmować takie, wiecie co, no takie różnego rodzaju czynności, które emocjonalnie Was zadowolą. Nie widzę tutaj jakiegoś problemu. Nie ulegajcie tylko, delikatnie mówiąc, pewnego rodzaju złudzeniom Neptuna, który tutaj jest też w kwadraturze, słuchajcie, z Marsem, ponieważ Neptun może pobudzać Was, wiecie do czego? Do takiego zbytniego optymizmu, do oglądania świata niezbyt rzeczywistego, jaki jest faktycznie, więc tutaj delikatnie uważajcie na tego Neptuna. Ale dobra zabawa emocjonalna, nowy romans, nie wiem, jakiś taki nawet wydumany i tak dalej, jakieś małe gry, ale tylko naprawdę nam za małe kwoty, za złotówkę, dwie gdzieś tam totolotka i tak dalej, to możecie sobie tam zaryzykować. Widać, że ten dom zabawy, takiego, wiecie, no, takiego swojskiego, delikatnego podejścia do życia fajnie się tutaj u Was według mnie wykreuje. Do tego pozytywnie aspektowany Saturn, mówiący o tym, że bo Saturn to ogólnie jest planeta maleficzna, trudna, ale on jest pozytywnie aspektowany sekstylem i trygonem, więc ten Saturn powinien spowodować, że będzie bardziej stabilność i ta zabawa będzie trwała. Nie będzie nic negatywnego na tą zabawę wpływało. Kochani, tak ja to interpretuję. Być może ten Saturn przez większość jest aspektowany, interpretowany negatywnie. Ja w tym horoskopie widzę go jako planetę, która nie powinna Wam na pewno zaszkodzić, więc życzę Wam naprawdę udanej, dobrej, kochani, zabawy, drogie skorpiony. Widać, że to będzie Wam dane. Również, moi drodzy, dom horoskopowy czwarty, czyli rodzina, tu gdzie mieszkacie, tu się czujecie bezpiecznie. No na samym imum celi mamy, słuchajcie, Plutona. No trudna planeta, maleficzna, ale planeta, która <clears throat> to jest Bóg zmarłych, rzymski Bóg zmarłych, wiecie, to on rządzi podziemiami, tymi kosztownościami, ropą, złotem, srebrem i tak dalej, ale też zmarłymi, więc tutaj można powiedzieć, o kurwa, co się stało, Pluton na czwartym domu w rodzinie będzie niewesoło, jest pozytywnie aspektowany sekstylem ze Słońcem. Moi kochani, nie przejmujcie się, oznacza to, że wasze sprawy rodzinne nabiorą rozpędu w pozytywnym słowa znaczeniu. Pluton doda wam taki, akurat będzie tym Słońcem w sekstylu, czyli pozytywnym aspektem, doda wam energii, siły, doda wam takiego plutonicznej, takiej ogromnej mocy, aby wspomóc tą rodzinę, aby tutaj się pojawiły nowe, fajne emocje, ciekawe, dające po prostu takiego kopa do zrozumienia tego, co faktycznie się w tej rodzinie dzieje. Ja bym tutaj akurat tego Plutona źle nie interpretował dla Was, moje drogie skorpiony, w maju. Fajnie, macie dobry horoskop, moje drogie skorpioniki, no z wyjątkiem tych spraw, o których mówiłem na początku, kariera i tak dalej. Tutaj partnerstwo, musicie bardzo uważać. Moi drodzy, lajki, komentarze, subskrypcja, dzwoneczek czarny, dzwoniący, to jest odpowiednia subskrypcja. Bardzo Wam za to dziękuję, życzę Wam dużo szczęścia, dużo zdrówka, udanej majówki Wam życzę, wyjazdów krótkich, długich, żebyście sobie w tym maju, <clears throat> co było zaplanowane, spełnili, abyście długo ten maj wspominali jako bardzo udany miesiąc. Pozdrawiam, cześć drogie skorpiony, do następnego filmu. Hej!